Rzucamy dwa razy symetryczną sześcienną kostką do gry. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że liczba oczek w drugim rzucie jest o 2 większa od liczby oczek w pierwszym rzucie. Jest to zadanie z prawdopodobieństwa, więc na pewno będziemy musieli policzyć naszą moc omegi. Jak to zrobić? Moc omegi liczymy następująco. Zobacz, w naszym przypadku rzucasz dwa razy symetryczną sześcienną kostką do gry. Tak więc rysujemy dwie kreseczki, ponieważ rzucamy dwa razy. W pierwszym rzucie ile jest różnych możliwych wyników? Oczywiście 6, bo kostka ma 6 ścianek. I w drugim rzucie znowu jest możliwych 6 wyników. Te liczby ze sobą mnożymy, czyli nasza moc omegi to 36. I teraz zajmujemy się naszym warunkiem, który jest w zadaniu, czyli liczba oczek w drugim rzucie jest o 2 większa od liczby oczek w pierwszym rzucie. Tak więc wypiszmy sobie te wszystkie możliwości, że w drugim rzucie ma być o 2 oczka więcej. Zacznijmy sobie wypisywać na przykład od 1 i co musi wypaść w drugim rzucie? O 2 oczka więcej, czyli 3. Później może wypaść 2 i 4. Kolejna para liczb 3 i 5 i jeszcze kolejna 4 i 6. Dalej już nic nie może wypaść, no bo wyszłoby 5 i 7, a kostka ma tylko 6 oczek. Czyli możemy z tego wywnioskować, że moc zdarzenia A wynosi, uwaga, ile wypisaliśmy par? 4 pary, więc moc zdarzenia A wynosi 4. I teraz zostało nam do policzenia prawdopodobieństwo zdarzenia A. Liczy się w ten sposób, że moc zdarzenia A dzielimy przez naszą moc omegi. Czyli to będzie 4 36 i maksymalnie skracamy ten ułamek przez 4, czyli to będzie 1/9. I taka jest odpowiedź w tym zadaniu.